Patrzcie na to. Patrzcie, jaka motorówka płynie. Wow! Ale sprzęt. Piękna sztuka, zaraz się jej przyjrzymy trochę bardziej. Ale cudeńko. Ja! Piękna maszynka. Na środku, może nie na środku, ale jaki kadr. Patrzcie na to. Patrzcie jaka. <laughs> Patrzcie <laughs> jaka maszyna. <laughs> Nie, no cudownie. Patrzcie. <laughs> Patrzcie na to. <laughs> Wow. Jak to wygląda? Jak to pięknie wygląda. <laughs> I to są ujęcia. Dla takich chwil warto żyć. <laughs> Coś pięknego. To było coś cudownego. Moje marzenie zostało spełnione. <laughs> Wow! Niesamowite.